O, jesteś! No cześć. Opowiadaj, jak tam było? No cóż, wszystkie dinozaury zabite. Zabiłem tego szóstego tyranozaura, spinozaura i jeszcze tego niebieskiego velociraptora, która mnie bardzo wkurzała.
Witamy, co mogę Państwu podać?
Poproszę włoskie spaghetti.
Dobrze, czy coś do picia?
Woda niegazowana, bez cytryny.
Dobrze, a to dla Pana?
Nic.
Dobrze, zaraz przyniesiemy Państwa jedzenie.
I teraz zamierzasz odpoczywać? Na razie nie, bo mam jedną sprawę. Wal, czy ty słyszałeś o Isla Sorna? Ta, słyszałem. To stanowisko B. Stanowisko B? To wyspa, która leży 207 mil od Kostaryki. Czyli niedaleko do Nublar, na wyspie, w którym ty byłeś. No tak, byłem tam. Dziękuję. A czym to było w ogóle? Isla Nublar to była wyspa dla turystów. Lecz Isla Sorna to była fabryka. I tam fabrykowano dinozaury oczywiście. Możliwe, że na wyspie istnieją jeszcze inne wyspy. A, C i D. I jeszcze ta wyspa Isla Muerta? Czy coś takiego? Muszę kiedyś wybrać się na Isla Sornę, żeby oczywiście zniszczyć tą fabrykę. Możliwe, że byłą fabrykę. O tej wyspie słyszałem od Alana Granta, w którym 12 lat temu Spinozaur zabił Tyranozaura. Jeśli chodzi o pozostałe wyspy, możliwe, że kiedyś je znajdę. I je zniszczę oczywiście.
Proszę, oto pańska woda, spaghetti, życzę smacznego.
Nawzajem. Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Nic się nie stało. To pan jest tym zabójcą dinozaurów, prawda?
Tak, to ja.
Serdeczne gratulacje, naprawdę ciężka robota. Mógłbym dostać autograf?
Tak, jasne.
Wow, nie wierzę, że faktycznie pan dał mi autograf. Bardzo dziękuję. Życzę smacznego.
Dziękuję. No cóż, jesteś gwiazdą. <laughs> Chyba gwiazdą śmierci. <laughs> Dzień dobry, kim pan jest? Dzięki Bogu, że mam małą Biblię. Stanowisko B?
Kur...
<laughs>